Ego chce natychmiast, a serce wybiera moment. Serce jest ciche, serce nie dygocze wewnątrz. Więc a propos wiadomości, o których mówimy już w kolejnym TikToku, to ego pcha cię i mówi: odpisz od razu, bo inaczej to on nie wiadomo co tam. Ale pamiętaj, że prawda nigdy się nie spieszy. Kiedy się zatrzymujesz, dajesz przestrzeń. On zaczyna czuć tęsknotę i sam ciągnie do ciebie. Tak to wygląda energetycznie i w rzeczywistości. Zresztą nie wierz mi na słowo, po prostu spróbuj. Pamiętaj, że spokój i cierpliwość są Twoją tajną bronią. I taka wskazówka, nie musisz odpisywać od razu, bo czas zawsze działa na Twoją korzyść i to nie chodzi o jakieś gierki. To chodzi o to, żebyś umiała kontrolować swoje emocje i żebyś to Ty rządziła umysłem, a nie umysł Tobą. I tak, wybierz jedną wiadomość lub sytuację, na którą normalnie odpowiedziałabyś natychmiast i daj sobie minimum 15 minut pauzy i zobacz, co się wydarzy. Jeśli chcesz popracować głębiej, porozmawiać ze swoją podświadomością i przeprogramować te wzorce, które Ci nie służą, to zapraszam Cię do hipnoterapii lub terapii holistycznej. Magdalena Kucharczyk-Kordecka. Wystarczy, że do mnie napiszesz. Ściskam i przytulam. Pa!